Biec lub biec sprintem. Domyślnie twój sposób poruszania ustawiony jest na bieg. Ale jeśli naciśniesz klawisz sprint, zaczniesz biec sprintem.
Mm, chciałbym wiedzieć, jaki jest przycisk na sprint.
Ponowne naciśnięcie tego klawisza pozwoli ci wrócić do biegu. Czy to jasne?
Mhm. A mogę się dowiedzieć, yy, jaki jest klawisz sprintu? Mhm. Aha. No na tym właśnie teraz nie wiem, nie wiem czemu to tak jest właśnie, że nie słychać. Nie wiem, czy może to po prostu tak nie...
Dlaczego teraz mi o tym mówisz?
Ech, tak sobie. To pa.
No papa.
Chwila, moment. Ty coś przede mną ukrywasz.
<laughs>
Hmm, tak.
Pa.
Pa.
Okej. To ja sobie zapiszę. E, chciałbym wiedzieć ewentualnie, e, jak ten sprint tutaj włączyć. No gro, proszę cię, pozwól się zapisać. Nie, no nie wierzę. Ta gra po prostu jest antyjakubowa, bo nie mogę zapisać tu. Nie! Absolutnie. W ogóle no, jakim prawem... Może alt, control? Nie, no nie wierzę, słuchajcie. No jak można... Taki problem z zapisem. Nie. Ctrl, Alt, spacja, Z, X, C. Enter, no zatwierdź to. Dobra, wiecie co, sram na ten zapis tutaj. Jak to jest sprint? No właśnie. Słuchajcie, bez sprintu to ja tego nie zrobię, a nie wiem jaki jest sprint. Zrobiłem to bez sprintu? Ja pierdzielę, pierwszy raz. Znowu ta wrucha.
Widzę, że udało ci się minąć głaz.
Bez sprintu nawet.
Na pewno nie dzięki tobie.
Ale będę musiał się dowiedzieć, wiecie, bo...
Już prawie się stąd wydostałeś.
No.
Coś mi się zdaje, że ten fragment gry jest tylko po to, żebyś mogła mi opowiedzieć o zasadach.
No.
Hmm, tak czy siak.
Oni taki mają fajny zwrot, że on wie, że to jest gra tak jakby, nie?
Kolejną przydatną funkcją jest tryb rozglądania się.
No wiem, tabulator.
Jeśli naciśniesz klawisz Rozejrzyj się i przytrzymasz go, zobaczysz świat swoimi oczami, a nie jak dotąd okiem
Rozejrzyj się.
Czyli wiecie, on nie widzi swoimi oczami.
jednej z kamer gry.
<laughs>
Lepiej powiedz to im, nie mnie.
No właśnie, to jest też fajne takie skierowanie do graczy.
Jak chcesz.
Jeśli naciśniesz klawisz rozejrzyj się i przytrzymasz go, zobaczysz świat oczami Szymka, a nie jak dotąd okiem jednej z kamer gry. Przytrzymując klawisz rozejrzyj się, za pomocą kursorów możesz obracać głową Szymka. Kiedy zechcesz wrócić do normalnego trybu, po prostu puść przycisk.
Szymek ma wieczny uśmiech, to jest dziwne.
Świetnie, krótko i na temat. Na pewno zrozumieli. Mogę już iść?
Straszny z ciebie niewdzięcznik.
No. I teraz wystarczy się rozejrzeć. No i właśnie chodzi o to, że tutaj jest taka dróżka, którą normalnie nie widzimy. Dzięki jednej z kamer z gry. I musimy właśnie tak iść. Jakoś tutaj. To jest chyba bardziej tu. No. A no czemu nie mogę iść, jak tutaj jest ta dróżka? Nie bójcie się, nie spadniemy nawet, jeżeli. Bo... No nie, nie, nie można. Tak jakbym z Larką z shiftem przy krawędzi biegał. Nie spadnie. Wiecie, ja muszę zapisać tą grę. N. Nie, no słuchajcie, to jest jakaś porażka z tym zapisywaniem. Weźcie, bo się naprawdę pójdę zabić. Może na tym zapiszę. Ach. No to na chybił trafił. Raz zapiszę, raz nie zapiszę, jo? Albo to ona się zapisuje, ja nie wiem, słuchajcie. Ale słyszę taki jakby przerwany ten dźwięk. Jaki jest ten sprint, kurde? Nie no, ze spacją nie. Dobra, potem to odkryjemy. Z czasem. Biegniemy, już jesteśmy bardzo blisko końca. Także wydostanę się z tego miejsca i no.
O, to znowu ty.
Zakończę.
Słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzać. Jeśli naciśniesz klawisz czołganie, zaczniesz się czołgać, podpierając się dłońmi i kolanami. W tej pozycji możesz się czołgać we wszystkie strony za pomocą kursorów. Ponowne naciśnięcie klawisza czołganie sprawi, że wrócisz do pozycji stojącej. Łatwizna.
No.
W porządku.
W zasadzie nie powinnam podpowiadać, ale nie pozwól, by dostrzegło cię oko.
Teraz powiem wam, że mi się przypomniało, dlaczego ja w tej grze tak...
Że jak?
O, znowu mamy ten. Dlaczego...
O, widać na, o, widać na tym ten, no, egipski Hieronim.
Dobra. Jak jest to czołganie? Aha, Z, tak? Teraz mi się przypomniało, jak to się stało, że ja po prostu tknąłem w tej grze. No pierdziele.
Ła!
Reakcja, jaki podpis. Przypomniałem mi się, dlaczego tknąłem w tej grze. Yy, to jest po prostu, słuchajcie, wręcz śmieszne dlaczego. Kucamy. Właśnie, to oko. O ja cię pierdzielę, ono patrzy. Dobra. Idziemy. <gasps> Fuck, to jest zamknięte. Ja pierdzielę. I co ja teraz zrobię? Hmm. Kurde. Tam gdzieś musi być jakaś dźwignia chyba. No zamknij to gały zasrane. Aha, on nie miał przymknięte, okej. Wiecie, gdzieś tu musi być jakaś dźwignia czy coś. Gdziekolwiek, cokolwiek. Ale gdzie? <gasps> Tu jest. Okej. No, wstawaj. Nie! Wstawaj. Get up, you ugly bitch. Dobra, czołgaj się, Szymku. Zamknij te gały. Słuchajcie, bo wtedy po prostu giniemy, nie? Jak... No. Jak on nas wy, wyłapie. No. Koniec. Możemy, możemy iść normalnie, w końcu. I tak na dobrą sprawę wyszliśmy z świątyni.
No, to chyba już ostatnie drzwi.
No, zgadza się. I wychodzimy. My nie kucamy, wychodzimy. Muzyczka wam się tak wbije w głowę, że będziecie ją zawsze pamiętali to z tego ekranu wczytywania. No. I taki filmik pokazał, y, nie wiem, takie malutkie, nie wiem, intro. Znaczy, w pewnym sensie, tak? Pokazuje, co tutaj jest. Często ta gra to pokazuje. Jak jesteśmy w jakimś nowym obszarze. O. Zobaczcie, że Szymek właśnie jakoś tak zanika.
Przyjemnie wyjść z tych zatęchłych katakumb. Jak znam życie, to ten typek Kalipso gdzieś tu się przyczaił.
No.
Albo on, albo ktoś z dziwną i tajemniczą wiadomością.
Szymek jest trochę niewyraźny niestety. Ale okej, słuchajcie, ja sobie zapiszę i zrobię takie małe sprawdzenie, czy to się zapisuje pomimo tego, że O, nawet się zapisało. No więc dobra, słuchajcie. Ja tutaj zakończę yy, tego let's playa. Mam nadzieję, że wam się odcinek, cała seria spodoba. Z, yy, zachęcam do komentowania i wypowiadania się opinii na temat tej gry, cesarzowania, czyli to jest w nawiasie to jest ocenianie dla moich nowych widzów. No i do subskrybowania kanału. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, no i dzięki za oglądanie i cześć.